Właśnie jedzie kosić u mnie zboże, ja przyczepy wszystkie mam na swoim polu, razem z nimi 30 czeka w pogotowiu, kręci się już header, silnik pięknie słychać, właśnie dodał gazu, nie ma na co dłużej czekać, znowu żniwa, żniwa, żniwa są na przyczepę, wchodzi parę ton.
Halo, halo, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes, <laughs> chciałem powiedzieć 2.0, z tej strony Hawajes. Witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is Farming Simulator 15, Polish Farm Sezon pierwszy. I witam was w dzisiejszym odcinku. No i widzowie, witamy, tak, następny odcinek. Dzisiaj, które wróciłem rowerem, co tu się stało, że tutaj moje buty są i moje rączki, nieważne. To jest 15. Ale spróbujmy zachować realizm, tak. To jest 15, także no. No i co widzę, tutaj zamykam bramę, bo na razie tutaj w sumie nie jeżdżę, a ta brama tak cały czas zawsze otwarta, o. Git. Tutaj trawa, kurde, urosła, trzeba będzie skosić. Pług stoi na razie tak jak tego. My tutaj dalej będziemy dzisiaj kosić pszenicę. Z rana jak śmietana, tak. Tak jak widać już troszeczkę sobie udało mi się troszeczkę już odkuć. Pierwsza kasa ze żniw jest. Na razie za bardzo zboża nie sprzedaję, coś tam już sprzedałem. Jedną przyczepę, no i nie no, w sumie nie jedną całą, no tą przyczepkę taką małą to. Tamtą taką czerwoną, co od sąsiada też mam. Pożyczyłem. Nie no, tak czerwona to akurat... Nie no, tą pożyczyłem. Jeszcze taką czerwoną sąsiad ma, to powiedział, że może mi odsprzedać, nie wiem, może mi się przyda, pomyślę w sumie. No i co? Tak jak widać już się trochę odkułem, bo wróciłem do pieniążków, które mamy na start tutaj na tym save'ie, czyli mam 6000 i 598 pieniążków, także git. No i co, my dzisiaj będziemy tutaj jechać dalej na pola, ale pierw trzeba tutaj wysypać to zboże z przyczep i tutaj są kolejne dwie. I myślę, że weźmiemy sobie te duże przyczepy, no bo jak będziemy jednak kosić pszenicę, to mam nadzieję, że te dwie przyczepy wszystkie będą pełne. Mam taką nadzieję, zobaczymy. Jeszcze tutaj nie ma rzepaku, nie, pusto. Zapomniałem, że ta przyczepa ma tą, to jest ta farba taka, no, inna. Ciemniejsza niż tutaj, ta brudna trochę jest. Także no, dobra, pierw może wsiądę sobie do Zetora, bo przydałoby się, nie ukrywam. Odpalisz ty czy nie odpalił? Przydałoby się, nie ukrywam, przestawić te przyczepki, tak żebym sobie nie przeszkadzał. Tutaj wjedziemy na boksy.
Dobra, tak jak teraz jakby ktoś jechał, żeby... Dobra, na razie zgasimy, elegancko stoi. Tutaj może trochę zawadzam, ale to trudno. I teraz trzeba tutaj wysypać. Tutaj mam jeszcze trochę miejsca w razie co. Tutaj kubka już jest galanta, ale jakby co to tutaj jeszcze można... Bo mam tego moda, jak to mogę zawsze robić te pryzmy, ja to wolałbym dwóch zbóż obok siebie, tylko jedno by było lepiej jakby było. A mam nadzieję, że się pomieści. Dobra, sypiemy. I sypiemy następną przyczepkę. No tutaj było troszkę mniej, bo ta przyczepka też mniejsza, ale myślę, czy mogę tak zostawić i chyba mogę w sumie, ale sobie przejadę. Szczerze tak sobie wjadę. O, tak będzie lepiej. Aha, tylko powoli, powoli. Dobra. Wjedziemy tu do stodoły, jakby padało, żeby przyczepy to tam co innego, to mogę plandekę narzucić. Ale żeby na ciągnik nie napadało do ciągnika. Mam nadzieję, że nie będzie padało, bo jeszcze trzeba kosić, to jeszcze zostały dwa pola, także trzeba się zbierać, ale dwa pola to już tam co innego, kurde. Już tego dużo nie ma, to już się tak nie musimy martwić. Rzepak skoszony. Jęczmień też już skończyliśmy. Przepraszam, jęczmień, ha. Właśnie dwa pola, jeszcze zapomniałem tutaj. Tutaj mamy pszenicę i jęczmień jest tam. Czyli jeszcze w sumie trzy mamy pola. No cztery w zasadzie, ale tamto jedno to jest małe, to... W sensie no małe, no to jest w sumie niewielkie, to tam szybko na ostatku. Tutaj dużo nie będzie raczej. Hy. Migacz działa, tutaj migacz w przyczepach działa. Kurde. Hy. Ajajaj. O, elegancko. O kurde. Już się światło pali, się kurde. Trochę późna godzina robi, ale mimo to będziemy pracować, tak? Nie no, co ja pierdzielę, kurde, ta późna godzina. Hy. Hawajes ty gamuniu, jest ranek.
Nieważne, jest piąta w grze, także co ja pierdzielę. No i widzowie, stwierdziłem też dużo tych odcinków ze żniw nie będę robił. Kombajn stoi, nikt nie ukradł, dobrze. Się tu gdzieś ustawimy. Elegancja Francja. Tak, nie powiem, że o tej godzinie. Kurde. Tak, nie powiem, że o tej godzinie to coś, kurde, to zboże się takie bardziej pomarańczowe mi zdaje, ale nie wiem, to może mi się tak wydaje, że tak jest, a tak nie jest. Wsiadamy do naszego miodowego bizona. O! Tak coś lepiej trochę odpalił. O no, wszystko chodzi, to zaczynamy. Ruszyła maszyna, jak to się mówi. Czy coś. Dobra, w sumie tutaj sieczka niech będzie, bo o właśnie, już wiem, co trzeba zrobić. Jako pierwsze pojedziemy sobie tak, żeby nie było... No, pojedziemy sobie tak, żeby tutaj troszeczkę skrócić dystans, żeby się na drogę nie sypało, tylko lepiej, żeby się na pole sypało. No, słoma. Nie ukrywam, że te pola połączyłem, to teraz fajne, galante pole powstało jeszcze. A tutaj jest taka niewielka łąka, to może by się dogadać tutaj z właścicielem. Może bym to odkupił. No niewielka, duża ta łąka w sumie nie jest. Tutaj kawałek. To może by dało radę coś załatwić, ale to nie wiem. Dobra, ty, bo kurde, żebym zrobił taki jeden przejazd porządny i kurde widzę, że... O, a tutaj siewnik coś chyba zawiódł. O, co mnie tak spycha? I kurde, widzę, że robię tak ledwo jeden porządny przejazd, żem zrobił i widzę, że tutaj tak trochę siewnik, o. No to wszystko chodzi mi o to, że chciałem, żeby się ta słoma na tą drogę, kurde, pierdzieloną nie wysypywała, bo to wszystko mnie zawsze tak wkurza, jak to się na drogę tam wysypuje i później z grabiarką muszę zgrabiać. Nie mam nic przeciwko, tylko nie ukrywam, że mógłbym większą zgrabiarkę kupić, bo Bo ta, co posiadam, jest fajna, ale ona jest typowo na łąkę jednak. Do tej słomy wiadomo też może być, ale no jednak jest taka bardziej na łąkę, bo tutaj na te pola to tak no ona mała, malutka jest to, wiecie widzowie. To trochę wolno to zgrabianie idzie, jak macie takie duże pole, no to trochę to jednak trwa. To zawsze się staram tak bizonem jednak, żeby... Wiadomo, że zgrabiarka jest po to, żeby z niej korzystać, żeby zgrabić, ale jednak się tak staram zawsze, żeby trochę tego zgrabiania jak najmniej było. Dobra, kurde. No. Możemy rozłożyć, złożyć sieczkarnię. Już jest niepotrzebna. I lecimy teraz słomę elegancko. O, ho, ho, to żem się nakosił tej słomy. I pełny zbiornik, tak też myślałem, że tak będzie, tylko jak ja tu przyczepami podjadę. Dobra, może jakoś podjadę. Zobaczymy. Nie. Nikogo nie ma. Dobra. Elegancko. W ogóle zapominam się, że z dwoma przyczepami jest to mi. Dobra. Niestety tak musi być. Jedziemy przez... Oj. Jedziemy przez zboże, tak musiało być. O, i sypie elegancko. Tylko z tego co widzę, to chyba zahaczę trochę o kombajn. Ale to chyba nic. Chociaż o milimetry. No chyba, że to bizonem się cofniemy do tyłu, to będzie lepiej, o. Może teraz, chociaż tutaj też teraz milimetry, ale... Oj, coś żem się zablokował. Hyc. Na bolec wejdę. No trochę tego jest, kurde. Ale szybko to leci, nie powiem. Dobra. Gasimy. I lecimy dalej. Rurę złożymy. Wyłączymy i lecimy dalej. I lecimy. Nie ma co. Kosimy. Kurde, elegancko idzie. No właśnie, tutaj ten słup też nie pomyślałem.
Słup, w zasadzie to słupy, bo tutaj dwa są, przez to pole idą. Przechodzą, także lipa trochę. No ale cóż. Dobra, mi się wyświetlił komunikat, że sieczkarnię jakbym chciał włączyć, bo nacisnąłem przecinek przez przypadek. Co się ta podłoga tak się świeci teraz, kurde. Już tyle godzin gram na tym bizonie, a teraz żem takie coś zauważył i się temu przyjrzał, że co tutaj się tak, kurde, ta podłoga świeci i to ten panel, co jest na kierownica na nim. Ciekawe. Dobra, kurde, widzowie, też myślę, to nie będzie, widzowie, to... Aha, widzowie. Nie będzie to też długi odcinek. Jeszcze co, nie wiem, czy mówiłem w tym odcinku, czy nie, standardowo. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika na kanale. No i to wszystko. Kurde, co tutaj się stało? Hyc. A manewry na polu. Żebym się źle ustawił, bo teraz takie coś żem zrobił, ale no. Tak jak mówiłem, pamiętajcie o łapce w górę, subiku na kanale i dzisiaj taka też informacja dotycząca Polish Farmu. Planuję, według moich planów, zobaczymy jak to będzie na razie. Jak będę nagrywał, będzie mi się chciało, to będzie dalej odcinki i w ogóle. Jak nie, to nie. Planuję, uwaga, zakończyć tą serię nie w tym roku, ale na następny rok, w rocznicę, że tak to nazwę, rozpoczęcia. Chciałbym tak fajnie to zakończyć, ale nie wiem, czy mi się uda tak zrobić, jakbym chciał, ale zobaczy się. O, kurde, to jakieś chwasty. Oj, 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 znowu pełny zbiornik to. Podjedziemy. Podjedziemy. Nie wiem, czy nie szybciej byłoby, jakbym tym traktorem pobiegł do traktora, ale wolałem się teleportować. No, jedziemy. Kurde, i to mi się podoba. Znowu pełny zbiornik, przejazdy zbiornik. Jak tak jest, to jest miło. No kurde, troszkę żem nie trafił. No ale cóż. Żyćko. O, teraz żem trafił.
No. Także planuję kończyć tą serię na przyszły rok. Koniec serii. O, mgła się trochę robi. Także nie wiem jeszcze jak to będzie. Zobaczymy. Co tu się stało? Koło się kręci. Stój! No gdzie ty jedziesz? Tam, gdzie ta przyczepa odjeżdża? To nie wiem, kurde, tu się sypie, a tu przyczepa odjeżdża, halo. O, już stanęło koło. Dobra, mamy zbiornik, także Zetorkę gasimy. I lecimy dalej. No i tak mówiłem, planuję koniec tej serii. Ten sezon jeszcze myślę nie będzie ostatnim, spokojnie. Ale jest to już przedostatni raczej. No chyba, że jeszcze coś zrobimy, coś w stylu, że zagramy tak trochę nierealnie, czyli zrobimy sobie sezon, na szybko zrobimy po jednym odcinku z każdej pracy i zrobimy znowu żniwa. I po tych żniwach znowu będę, no. No jeszcze chyba, że zrobimy na szybko dwa sezony. Ale to nie wiem. Widzowie, jak to będzie. Pożyjemy, zobaczymy. Tak jak mówiłem. No i co, też myślę, że nie będę was przynudzał. I tak w sumie muszę ten odcinek montować, także mogłem jakieś cięcia zrobić, ale myślę, że nie będę też tak przynudzał. Pszenicę tutaj będziemy sobie jeszcze skosimy. Jeszcze trochę tego mam. A myślę, że nie będę tego przecież wszystkiego kosił z wami tutaj, bo ten odcinek przesyłałby się z moim internetem wieki i no myślę, że to też nie jest takie, no co za dużo to niezdrowo, tak. Ale no co, ładnie sypie, bo był obornik, kurde, było wszystko, co powinno być, także elegancko jest. Zaraz znowu pełny zbiornik, przejazd, w sumie dwa i znowu pełny zbiornik, także fajnie. No i co, dużo tego nie ma, widzowie, ale trochę jednak jest, także wiecie. No.
Ja tutaj sobie teraz zatrudniłem pracownika i ciekawe, co on zrobi. No, no, patrzę, jedzie, jedzie, jedzie. Pewnie sobie będzie coś chciał wyrównywać. No już widzę, że sobie wyrównuje, dlatego ja ciebie tu zostawię. No i co, widzowie, myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Jaki był, taki był, ale no. Nie chcę już, kurde, też przedłużać. I nagrywam to tak, nie ukrywam się, na szybko. Więc to. Pamiętajcie o łapce w górę, subiku na kanale, soczystym komentarzu i do następnego.